Przechodzimy do pytania 24. Modelujesz wymagania dla systemu zarządzania, który ma być wykorzystywany na uniwersytetach. Etapy rekrutacji nowego studenta na uniwersytecie powinny być udokumentowane za pomocą przejścia opartego na modelu, za pomocą podejścia opartego na modelu. Które z poniższych diagramów są najlepiej dostosowane do tego celu? No tutaj etapy rekrutacji, tak? Czyli etapy rekrutacji to będą jakieś tutaj diagramy aktywności, diagramy BPMN-a, diagramy modelowania procesów biznesowych. Więc tutaj ewidentnie odpowiedzi A i C będą poprawne. Diagram klas byłby wtedy, kiedy tutaj byłyby podane jakieś atrybuty, że mamy na przykład klasę studenta, który ma atrybuty imię, nazwisko, adres zamieszkania, jakieś tutaj właśnie nawiązanie się na powiązanie z klasą adres. No nie ma tutaj kontekstu danych. Diagram przypadków użycia byłby wtedy, gdyby tu były opisane jeszcze inne funkcje. Na razie mówimy tylko o samej rekrutacji, natomiast mógłby być funkcja dodawania studenta najpierw, później funkcja tutaj wyznaczenia, wystawienia mu jakichś tutaj dokumentów, indeksów, więc wtedy byłby diagram przypadków użycia. Natomiast diagram Laus Olcha, no to to jest no, twórca, to jest nazwisko pana, który wymyślił diagram aktywności, natomiast nikt nie mówi, nie nazywa, on nie nazwał tego diagramu swoim nazwiskiem, więc tutaj nie poruszamy takiego diagramu w ramach, taki diagram nie istnieje, tak, w obiegu, jest to po prostu diagram aktywności. Więc odpowiedzi A i C są odpowiedziami poprawnymi.